Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek. Dzisiaj, kochani, na pierwszy rzut piżamka, nowość ze spodniami 70 zł, występuje do rozmiaru XL, bardzo przyjemny w dotyku materiał, taki a la jedwab. Tutaj też nowe spodnie od piżamy, kosztują 25 zł. Patrzyłam właśnie nogawki, aż mówię raz, tak wiecie, ten materiał w kwiatuszki, że nie wiedziałam, ale jest jednak na ściągaczu. Myślałam, że jest proste. Występują do rozmiaru XL. I tutaj, kochani, patrzyłam te bluzy właśnie welurowe, one już pojawiały się wcześniej. Tutaj jeszcze widzę, że ich bardzo dużo zostało, ale zobaczcie, tutaj są za 35 zł, pojawiły się różowe. Nawet patrzyłam, czy to nie piżama, bo czasami piżamy się pojawiają też takie welurowe, ale nie, to normalnie są po prostu komplety dresowe, spodnie, bluzy i w takim fajnym, zobaczcie, kolorze zielonym, z gnitą, takim <laughs> zielonym można powiedzieć. Kolor bardzo fajny, nawet powiem Wam, przymierzałam, ale spodnie Elki są na mnie troszkę za długie, a M-ki nie było, także odpuściłam. Mam tych dresów, powiem Wam, że się wysypuje wszystko z szafy. Tutaj kolejna bluzka, 30 zł, do rozmiaru 44, znaczy bluzka, to w zasadzie dla mnie to się wydaje, że to jest sukienka, bo ona jest taka dłuższa. Te koszulki białe już były, patrzyłam, czy coś nowego, taka jest, nie wiem, czy ona już była, czy nie, ale Wam pokażę. W cenie 20 zł i słuchajcie, nawet do rozmiaru 3XL, także każda z nas może się ubrać. Tutaj taki sweterek w kolorze takim fioletowo-różowym, 30 zł, tam do rozmiaru XL. Aha, i tutaj taka ładna apaszka. Zobaczcie, ona jest takie dmuchawce, jak ja mam pościel, tylko ja mam pościel brązowo-złotą, a tu jest właśnie różowo-srebrne połączenie, też bardzo ładne. Kurtki, to już były też na poprzednich filmach, ale mówię, czasami też dochodzą nowe osoby, więc też pokazuję nowości. No wiadomo, idzie jesień, tak, za chwilę będzie zimno, trzeba będzie się bardziej opatulić, ubrać coś ciepłego, więc kurtki już się pojawiają. Tutaj nawet paski w Pepco 20 zł, to jest nawet, słuchajcie, z rozmiarami od S do L, takie akurat ze złotą klamrą, bardzo ładnie wygląda. Tutaj widzę takie spódniczki a la zamszowe na gumce w środku, także wygodne. Cena, już Wam pokazuję, 30 zł i nawet do 2XL występuje, także fajny kolor granatowy.
Wiadomo, rok szkolny się zaczął, więc tych rzeczy takich czarno-granatowych, łącznie z białymi właśnie bluzkami przybyło. Tutaj taka do 3XL również koszulka za 20 zł. No i oczywiście sweterek a la kaszmir, w dotyku taki właśnie delikatny, 35 zł do rozmiaru L, także dosyć małe te rozmiary, rozpinane, ale ładnie się prezentuje. Tutaj oczywiście kurtki czarne, ale to już były, kamizelka, sweterek niebieski. To raczej moim zdaniem już było, ale zrobię taki przegląd, rzut. Tutaj za 20 zł i te bluzki, zobaczcie, też do 3XL, t-shirt damski. Takie kropeczki. No i tutaj kolejne rzeczy, kolejna nowość, tego nie widziałam, spódnica sztruksowa na zamek, zapinana na guziczek z dwoma kieszeniami z tyłu i też dosyć duże, zobaczcie, do 2XL za 40 zł. Zielony sweterek, on już był, dla przypomnienia 50 zł. Te szare bluzy też już były, to jest nowość, brązowa bluza. Tutaj Wam właśnie na wieszak kładę, żebyście lepiej widzieli. Brązowa, taka właśnie z kieszeniami, ze ściągaczami przy kapturze, kaptur za 40 zł, duże rozmiary do 2XL nawet występuje. No i brązy, brązowe sweterki, brązowe bluzeczki, zielenie, zawsze modny trend. Tutaj kolejna bluzeczka do 2XL za 20 zł, ale mnie zainteresowała koszula nocna z tyłu. Tych koszul nie widziałam. To jest z tego materiału, który jest przyjemny w dotyku, kosztuje 30 zł i do rozmiaru 2XL występuje. I tutaj też jest żółta z takim motywem i cena 25 zł i też do 2XL z tego co widzę. Tutaj kolejne piżamki, ale te piżamki już Wam pokazywałam za 45 zł. Czy piżamki, one to są koszule nocne też, bo one nie mają dołu, z tego co pamiętam z poprzedniego filmiku. I tutaj kolejna za 20 zł koszula nocna występująca do rozmiaru 2XL. Tutaj fioletowa bluzka na przecenie 22 zł, wcześniej było 30. Także jeżeli komuś się podoba, komuś brakuje, to jest. Torba właśnie z tą fajną apaszką. I jeszcze jak ktoś nie zakupił, a szukałby, to jeszcze występują. One były w brązie i właśnie w czarnym, tam na dole jest czarny. I jeszcze ceny dla przypomnienia 40 zł i w jednym rozmiarze są te torby.
Także w Pepco duży wybór teraz toreb. Można coś śmiało zakupić fajnego. I moi drodzy, wyhaczyłam nowy wazon. Ja tego wazonu nie widziałam, no dość ciężki jest. Cena 50 zł za ten wazon. Naprawdę duży taki, no czuć go w ręku. Tutaj jeszcze takie wazoniki, ten pokazywałam Wam w kolorze złotym, to widzę, że tutaj jeszcze jest w kolorze białym. To mi się bardzo spodobało. Jest taki kolor naturalny, taka porcelanka za 15 zł. I to jest osłonka razem z podstawką w bardzo ładnym kolorze. I tutaj takie nie dzbanki, tylko wazoniki z lawendą. Koszule bardzo ładnie wyglądają, te różowo-białe podobają mi się, ale powiem Wam, że mam czerwoną, właśnie czarną z białym. Dzisiaj dojrzałam, że są też czarne z białym w cenie 40 zł, bo też specjalnie właśnie zaglądałam. Ta sama jest cena co tej koszuli różowej, ale z tego względu, tak mówię, że ja mam, także ja już po prostu odpuściłam, chociaż bardzo mi się podoba ta różowa. I tutaj sweterki w kolorze takim zielonym. On ma tutaj, widzicie, zawiązywane jest na dole i te rękawki też ma takie marszczone z jednej i z drugiej strony. O, teraz widać. I już sprawdzamy cenę, 25 zł i do 3XL, także fajnie duże rozmiary. Tutaj na dziale męskim nowa bluza, tej bluzy nie widziałam, 40 zł, też do 2XL i taka sama, tylko w innej tonacji kolorystycznej. I taka, zobaczcie, fajna bluzeczka męska. O, zleciała. Często mi się to zdarza. 30 zł z tego co widzę. Taka czarna w takie paseczki, no taki deseń. I tu zwykła taka granatowa, także też nowe rzeczy dochodzą na dział męski. Bluzy New York. Tutaj nowe buty damskie. Zobaczcie, takie adidaski. O, nawet fajnie wyglądają. I cena 50 zł do rozmiaru 41. Jak komuś tam nie przeszkadza, że nie są ze skóry, to nowość w Pepco. Biała miseczka, ale wiecie co, tak mi się wydaje, że to one już były za 7 zł. A wiadomo, takich w domu miseczek białych czy innych to nigdy nie za mało. Zawsze się przyda. Tutaj fajna nowa podusia w bardzo ładnym różowym kolorze, w cenie 30 zł. No i średnica 38.
No i znowu takie ładne połączenie różu właśnie z zielenią i ze złotem. Bardzo ładnie to wygląda. Wazony i tutaj mamy to pudełeczko, co kiedyś Wam pokazywałam. Bałam się go właśnie wziąć, żeby mi nie zleciało. Myślałam, że on jest z trzech części składany, on jest z dwóch części i ono kosztuje 15 zł, także tym razem mi się udało. Seria Modern Look. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.